z w pozostałych rolach 94. Jeśli pani Cecilia umrze, niczego się nie dowiem. Modlę się za nią żarliwie. Ty też powinnaś. I jeśli znów do ciebie przyjdzie, porozmawiaj z nią. To święty człowiek. Wiem, Doris. Kiedyś była dla mnie jak matka. Dlatego czuję się podle, że ją przegoniłam. A teraz może przeze mnie umrzeć. Dam ci numer do szpitala. Zadzwoń tam. Dobra. Właśnie chciałam to zrobić. Zapisz numer. Dziękuję ci z całego serca. Na szczęście odebrała Dora i dała mi numer do szpitala, żebym mogła zapytać o zdrowie pani Cecilia. Pani Cecilia chciała mi wyznać coś ważnego, ale Doris nie wie co. Poczułam się trochę lepiej, bo powiedziała, że polubiła mnie, kiedy tam mieszkałam. Poznała się na tobie. Co zrobisz? Dziś wieczór Mariciu i zadebiutuje w Teatrze Principal. Chcesz pójść? Nie, spotkam się z Vicentem. Wybierzemy się innego dnia. A ty? Pójdę ją zobaczyć. Wspaniale. Musisz wyglądać super. Masz już wszystko? Chyba tak. To ważne, bo nie może być mowy o żadnej improwizacji. Nie denerwuj mnie. Już i tak mam tremę. I jeszcze się wyłożę na spektalu. spektaklu. Spektaklu. Wszystkie debiutujące aktorki tak się czują. Niektóre dostają nawet ataków histerii. Boże, uchroni! Sprawdź, czy wszystko masz. Zaczekaj, tu mam trzy suknie, buty, nie wiem gdzie są, gdzieś tu i peruka. A kryształowe zwierzątka? Wyjmą je w ostatniej momentu, chwili, bo mogą się stłuc. Hmm. To chyba wszystko, choć mamy jeszcze parę godzin. Pomoże mi Olga, bo kandelaria zostanie z dzieckiem. Muszę odpukać na szczęście. Sprawdzę, czy wszystko gotowe i jak się sprzedają bilety. Upewnij się, że niczego Ci nie brakuje. Mogę zadzwonić z Twojej komórki? Dokąd? Do szpitala. Chcę zapytać o zdrowie pani Cecili. Powiedziałam, żebyś zapomniała o tych ludziach. Miała wypadek i jest w ciężkim stanie. Może umrzeć. Wcześniej się nie odważyłam, ale teraz chcę wiedzieć, jak się czuję. A jeśli zdenerwujesz się je jeszcze bardziej, powinnaś myśleć tylko o swoim występie. To będzie wspaniały debiut, Mariciuj. A raczej Alejandro Robles. Skup się, Zrób ćwiczenia oddechowe. Sąd znawia rozprawę przeciwko blance Sylvie, oskarżonej o spowodowanie śmierci Viviany Mayer de San Roman. Daj mi kluczyki, spróbuję zaparkować gdzieś bliżej. Zaczekam w środku. Będziesz zeznawać? Dostałam wyzwanie. Mam nadzieję, że tylko na dziś. Co powiesz? Prosiłam Amadora, by pozwolił mi zadzwonić do szpitala, a on nie chciał mi pożyczyć komórki. Dlaczego? Mogłabym się zdenerwować, a to niewskazane przed występem. Racja. I mam zapomnieć o rodzinie Welardów. Amador troszczy się o ciebie. Uważam, że nie powinnaś się niczym przejmować. Cecilia jest w takim stanie przeze mnie. Nie zamartwiaj się, bo wieczorem będzie klapa. Nie mów tak. Nie mogę stracić pracy. Od niej zależy przyszłość moja i dziecka. Nie wiem, dlaczego zostałam wezwana, więc nie wiem, co powiem. Ja też tego nie rozumiem. Proszę ze mną, będzie pani zeznawać następna. Do zobaczenia. Zaparkowałem na rogu. Co się dzieje? Będą przesłuchiwać panny Velarde. To ta, która przed chwilą wyszła? Tak. Niezła sztuka, masz gust. Niestety, wygląd nie odzwierciedla charakteru. To nieciekawa dziewczyna. Nie wszystko piękne, co się świeci. Długo tu zostaniesz? Chwilę. Chcę się dowiedzieć, jak idzie proces. To ja się przejdę. Jak chcesz. Spotkamy się tutaj. Doskonale. Ta sama dawka. Jak pan ocenia jej stan? Najbliższe godziny będą decydujące. Kiedy wszystko się wyjaśni? Tej nocy. Przekonamy się, czy zdołaliśmy powstrzymać krywotak wewnętrzny. W jakich okolicznościach poznała pani oskarżoną? Jestem przyjaciółką San Romanów i bywam w ich domu. Kiedyś zastałam tam pannę Silwę. Juan Miguel zatrudnił ją jako gubernantkę córki Maity. Rzeczywiście potrzebował jej pomocy. Tak, miał wiele problemów z teściową. Wciąż kłócili się o małą. Panna Silva zajęła się Maitą. Nie musiała już wysłuchiwać niestosownych rzeczy. Jednocześnie Juan Miguel zyskał w Blance oddaną mu osobę. Zatem Panna Silva była bardzo oddana Juanowi Miguelowi. Tak. Uwielbiała go. Zrobiłaby dla niego wszystko? Myślę, że tak. Pomogłaby mu nawet w pozbyciu się małżonki? Nie wiem. Nie chciałabym. Spróbujemy ustalić fakty. Czy Blanka Silva mogłaby pomóc panu San Romanowi pozbyć się żony? Sí. Tak. Była pani kiedyś świadkiem przeobrażania się Blanki Silwy w Yvette Dorlach? Owszem. Weszłam kiedyś nagle do jej pokoju. Była tam Rosillo, siostra Juana Miguela. Blanka Silva była przywiązana do łóżka. Miała twarz wykrzywioną grymasem. Krzyczała. Groziła nam po francusku. po francusku. Nagle uwolniła się i stanęła przed nami. Zionęła nienawiścią i była gotowa zrobić wszystko. Nawet nas zabić. Tak jak Vivianę. Chciała matarnos, zabić. Chciała matarnos, zabić tak, jak zabijała Vivianę. Chciałabym uzyskać informacje o pewnej pacjentce. Połączyć panią z kimś z rodziną? Nie. Chodzi o panią Cecilię Belarde. Jest pani krewną? Nie, ale bardzo się o nią martwię. Żyje? Tak. Choć jest w ciężkim stanie. Tylko tyle mogę pani powiedzieć. Zabroniłem ci dzwonki. Czy uważa pani, że osobowość panny Silby się zmienia? Czy cierpi ona na rozdwojenie jaźni? Opina, że jest enferma, która sufre de un desdoblamiento de Uważam, że jest znakomitą aktorką. Dała wtedy niezłe przedstawienie. Ta kobieta to oszustka.